Witam Państwa serdecznie. Wiemy, że szczepionki M R N A koncernu BioNTech, Pfizer i firmy Moderna osiągają skuteczność dziewięćdziesiąt pięć procent, z kolei szczepionka wektorowa AstraZeneca siedemdziesiąt sześć procent. Oznacza to, że osoby, osoby zaszczepione mogą zarazić się koronawirusem i o tym dziś porozmawiamy z doktorem Tomaszem Dzieciątkowskim, wirusologiem z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, jak osoby zaszczepione z reguły przechodzą zakażenie koronawirusem? Czy przechodzą je łagodnie, czy też ciężko? Jak to wygląda?
Tutaj wyraźnie należy podkreślić, że większość informacji dotyczy mimo wszystko jednak preparatów, tych przynajmniej opublikowanych, dotyczy, dotyczy preparatów M R N A. I tu trzeba również podkreślić, te szczepionki są bardzo skuteczne. One rzeczywiście zapobiegają praktycznie u wszystkich, jeżeli są w schemacie dwudawkowym, e, zapobiegają zakażeniu. Więcej, one również, co wykazano akurat w badaniach z terenu Izraela, w około dziewięćdziesięciu procentach przypadków zabezpieczają przed transmisją wirusa. W związku z tym nawet osoba akurat, która została zakażona, nie będzie tego wirusa przekazywać dalej. Ten wirus będzie bardzo szybko inaktywowany. To są bardzo dobre informacje. Większość informacji, która jest na temat osób zaszczepionych preparatami M R N A, to są, to są informacje na temat osób, które uległy zakażeniu pomiędzy podaniem pierwszej a drugiej dawki. I wszystko tak naprawdę będzie zależało wtedy od tego, kiedy to, do, te, do tego zakażenia doszło. Czy akurat w tym momencie do zakażenia doszło przed pierwszym szczepieniem, a objawy uwidoczniły się akurat już po szczepieniu, czy akurat w tym interwale czasowym. Jeżeli do zakażenia doszło przed zaszczepieniem, no to tak na dobrą sprawę objawy będą typowe dla kowida i tutaj, tutaj może no jest, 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 jest total, totalna ruletka. Mogą być bardzo łagodne, mogą być trochę cięższe. Zazwyczaj jednak, biorąc pod uwagę, no, chociażby, że w Polsce szczepiono grupę zero, czy pracowników akurat służb medycznych w innych krajach, mówi się, że te objawy są łagodniejsze. Natomiast jeżeli do zakażenia doszło później, czyli jest jakiś akurat w tym momencie pewien poziom odpowiedzi poszczepiennej, najczęściej te objawy są bardzo łagodne.
Natomiast również to, co prawda, sugeruje, żeby wydłużyć odstęp, żeby akurat w tym momencie druga dawka szczepionki była podana według rekomendacji F D A najwcześniej w dwadzieścia osiem dni od momentu zakażenia wirusem, czyli stwierdzenia zakażenia, a najpóźniej do czterdziestu dwóch dni. W Polsce zaczyna się mówić, że akurat w tym momencie ma, można to wydłużyć jeszcze do sześciu miesięcy. To jest oparte na takiej zasadzie, że nie zaobserwowano reinfekcji, powtórnego zakażenia w odstępie krótszym niż pół roku, natomiast, natomiast no jest to, jest to absolutnie nie poparte żadnymi badaniami dotyczącymi samej szczepionki. Trochę mniej informacji jest na temat, na temat szczepionki AstraZeneca, na temat szczepionki wektorowej. I tu co trzeba wyraźnie powiedzieć. Ta szczepionka, tak jak pani powiedziała, w zależności od okresu, kiedy podano, interwału czasowego, kiedy podano drugą dawkę, ma różną skuteczność. Paradoksalnie akurat ta skuteczność zwiększa się, im dłuższy jest okres pomiędzy pierwszą a drugą dawką. Na tej zasadzie właśnie nawet już w K P L-u wydłużono ten okres z sześciu tygodni do dziesięciu, dwunastu tygodni. Ale przekonano się też bardzo wyraźnie, e, zwłaszcza na terenie Wielkiej Brytanii, e, skuteczna e, szczepionka AstraZeneca nawet w pojedynczej dawce jest bardzo skuteczna, jeżeli chodzi o zapobieganie ciężkim postaciom COVID dziewiętnaście, a co za tym idzie konieczności hospitalizacji. Więc tu trzeba powiedzieć tak, nie, ta szczepionka nie zapobiega zawsze zakażeniu, ale radykalnie potrafi złagodzić objawy. Także akurat w tym momencie pacjent nie ma tego ciężkiego zapalenia płuc, nie ma niewydolności oddechowej, no i generalnie rzecz biorąc przechodzi samo zakażenie koronawirusem.
Czy w ostatnim czasie osoby zaszczepione zaraziły się koronawirusem? Czy posiada Pan informacje na ten temat? A jeśli tak, to w jakim wieku były to osoby?
To znaczy, z tego co się orientuję, owszem, prawie zawsze, prawie każdego tygodnia jest tak, taka, dochodzi do takiego przypadku, że pojedyncze osoby zakażone pojedynczą dawką szczepionki ulegają zakażeniu SARS-CoV dwa. W jakim wieku? W bardzo różnym. Generalnie rzecz biorąc od trzydziestu kilku do sześćdziesięciu kilku.
Panie doktorze, jak informuje portal W P kropka P L, w Niemczech na koronawirusa ciężko zachorowali albo nawet zmarli seniorzy w placówkach opiekuńczych, którzy byli zaszczepieni. Dlaczego zatem po szczepieniu nadal dochodzi do zgonów covidowych?
Pierwsze, to są wiadomości akurat, że tak powiem, z mediów popularnych, w związku z tym trudno je akurat jednoznacznie komentować. W związku trudno też jednoznacznie komentować, jaki był status immunologiczny takiej osoby. To, że jesteśmy zaszczepieni nawet dwiema dawkami, nie oznacza, że będziemy zabezpieczeni w stu procentach. To jest absurd, nie ma takiej możliwości. Zawsze istnieje takie, takie ryzyko, że zwłaszcza u seniorów, u których układ immunologiczny funkcjonuje trochę gorzej, nie dojdzie do wykształcenia prawidłowej odpowiedzi poszczepiennej, a w związku z tym akurat będą oni dalej podatni na zakażenie.
Ostatnio w Faktach na T V N dwadzieścia cztery poinformowano, że mutacja bra- brazylijska zakaża i zabija w Brazylii na niespotykaną skalę. Eksperci twierdzą, że chorują także osoby, które przeszły zakażenie koronawirusem. Czy są, czy szczepionka ochroni nas przed mutacją brazylijską? Czy są już jakieś dane na ten temat?
Na temat mutacji brazylijskiej akurat jest bardzo mało twardych danych naukowych. Mamy tak naprawdę w większości przypadków dane obserwacyjne. Tam rzeczywiście śmiertelność jest bardzo duża, ale to wynika, powiedzmy sobie, no, z, z braku funkcjonowania prawidłowego systemu opieki zdrowotnej. Owszem, co należy, należy podkreślić? Stwierdza się, że są wytwa-, znaczy, że przeciwciała neutralizujące, które są wytwarzane po szczepieniu, działają na wariant brazylijski, natomiast działają zdecydowanie słabiej. Mówimy tutaj o odporności humoralnej, czyli zależnej od przeciwciał. Natomiast należy pamiętać też o tym, że przy zakażeniach wirusowych najważniejszą i najistotniejszą rzeczą jest odpowiedź komórkowa. A to wcale nie tak łatwo akurat zmierzyć w warunkach in vitro, w związku z tym generalnie rzecz biorąc tu że niestety musielibyśmy poczekać też na wyniki badań obserwacyjnych osób zaszczepionych szczepionkami, które są dostępne, no i tego akurat w tym momencie, jak to będzie, kiedy zetkną się one z wariantem brazylijskim. W tej chwili takich danych jeszcze nie mamy.
Panie doktorze, jaki zatem wpływ mają mutacje koronawirusa na szczepienia? Czy szczepionka będzie odporna na nowe mutacje?
To znaczy na razie akurat w tym momencie, zwłaszcza, zwłaszcza dotyczy to, zwłaszcza to dotyczy szczepionek M R N A, okazuje się, że one działają na większość znanych nam mutacji. Działają skutecznie. Również na przykład wstępne badania dotyczące jednodawkowej szczepionki Johnson and Johnson wskazują, że ona na pewno działa na przykład na wariant południowoafrykański, a ma tylko jedną dawkę, więc jest łatwiejsze tempo wyszczepienia. Pamiętajmy o tym, że wirus może mutować tylko akurat w, we wrażliwych organizmach. W związku z tym, im będziemy mieli akurat bardziej wyszczepioną populację, czy w danym regionie, czy na całym świecie, tym wirusowi będzie trudniej mutować i trudniej będą powstawały nowe warianty. Z tego powodu właśnie istotny jest masowy program szczepień. Co należy też podkreślić, to dotyczy zwłaszcza jeżeli chodzi o preparatów m R N A. Zakładając nawet, że pojawiłby się taki wariant, który byłby całkowicie oporny akurat w tym momencie na obecną szczepionkę, przeprogramowanie drukarek m R N A, tak, te szczepionki produkuje się w tak zwanych drukarkach m R N A, to jest akurat w tym momencie kwestia dnia. W związku z tym po niecałym miesiącu można byłoby powiedzieć, że będziemy mieli szczepionkę, nazwijmy to dwa, w wariancie dwa zero, która będzie już skuteczna przeciwko nowemu mutantowi, który będzie miał inną konformację białka S.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.